Właściwie najwięcej o mojej rejestracji dowiedziałam się od opinii w internecie.
Mhm.
Głównie pacjenci się wypowiadali na temat tego, że telefony są nieodbierane.
Mhm. Cześć, Asiu.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Asiu,
Joanna Siekacz z tej strony.
Asiu, powiedz, e, czym się zajmujesz i, i co w tym momencie robisz?
Ja jestem prezesem przychodni KEN na Ursynowie i korzystam z aplikacji Medidesk od, od roku ponad.
Mhm, okej. Jak, e, jak wyglądała w ogóle twoja rejestracja wtedy, kiedy e, zaczynałaś przygodę z tym podmiotem leczniczym?
My przejęliśmy placówkę trzy lata temu i właściwie najwięcej o mojej rejestracji dowiedziałam się od opinii w internecie.
Mhm.
Głównie pacjenci się wypowiadali na temat tego, że telefony są nieodbierane.
Mhm.
No i szukałam na, na to rozwiązania.
Mhm.
Skontaktowałam się właśnie z, z firmą Daniela Nowocina.
Mhm.
No i tutaj Daniel zaproponował takie rozwiązanie jak Medidesk.
Czyli rozumiem, że wy, pojawiła się w, w twojej przychodni klasyczna sytuacja w placówkach N F Z-owych, czyli cały czas telefon zajęty od ósmej do jedenastej, pacjenci dzwonili, powstawała tak zwana kula śniegowa, czyli dzwonił jeden pacjent, drugi pacjent, oni się odbijali od sygnału zajętości, dzwonili ponownie, po czym wszyscy inni pacjenci nie mogli się do, do ciebie dodzwonić, tak?
Tak, dokładnie taka sytuacja miała miejsce wielokrotnie, przez co właśnie te opinie były bardzo często w internecie się pojawiały, że, no, że jest problem z, z, z tym, żeby ktokolwiek odebrał telefon bądź dodzwonieniem się do placówki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pamiętam, że, że Daniel właśnie zaproponował wypróbowanie systemu Medidesk i pokazał mi, ile połączeń rzeczywiście jest nieodbieranych.
Mhm. Mhm. Jaka to była skala?
O Jezu, zaskakująca. Pamiętam, że, że, że tutaj potwierdziły się opinie przede wszystkim i osób, które komentowały sytuację placówki.
Mhm.
No, pamiętam, że było dużo czerwonego, <laughs> więc, więc to oznaczało, że, że, że nie były odbierane połączenia.
Mhm. Mhm. Pragnę tylko nadmienić, że w placówkach, które posiadają, posiadają tradycyjną centralę telefoniczną, tak zwaną analogową, gdzie sygnał zajętości właściwie odbywa się przy drugim połączeniu telefonicznym. Czasem jest tak, że odbieralność połączeń telefonicznych w gabinetach, placówkach leczniczych, które posiadają kontrakt z N F Z-em, sięgają sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent i rozwijając usługi komercyjne bardzo ciężko jest, bardzo ciężko jest, aby taki pacjent komercyjny, który chce zapłacić, żeby, żeby po pierwsze się dodzwonił, nie mówiąc o tym, żeby się, żeby się zapisał. Bo do ciebie rozumiem, bo w akurat twojej przychodni są usługi zarówno na N F Z, jak i komercyjne, tak?
Dokładnie, tak.
Mhm. Czy jeszcze przed wdrożeniem rozwiązań telefonicznych, czy wiedziałaś mniej więcej, jaka to jest skala połączeń N F Z-owych i komercyjnych?
Nie, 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 nie. Nie mieliśmy takich danych wcześniej.
Mhm.
Nie, nie wiedzieliśmy nawet, jak zmierzyć taką, e, takie dane.
Mhm. A które raporty i które slajdy z panelu Manager są dla Ciebie najważniejsze, takie, które Ci pomagają dalej rozwijać ten biznes?
E, No ja myślę, że najważniejsze są te raporty, gdzie mamy ilość połączeń.
Mhm.
E, Interesuje nas szczególnie komercja, e, ponieważ e, chcemy tutaj i rozwijamy mocno.
Mhm. Mhm.
E, I, i, I to jest przede wszystkim najistotniejsze, te połączenia komercyjne, czyli to, że widzimy, ile osób e, chce do nas umówić się na wizytę prywatną.
Mhm. Czy odczułaś wzrost połączeń komercyjnych od czasu, gdy wdrożyłaś rozwiązanie z podziałem na tak zwane drzewko I V R, czyli pacjent, który mówi, że chce się umówić na usługi w ramach N F Z, bądź pacjent, który chce się umówić na usługi komercyjne?
Mhm. To znaczy, no tak, tak, zdecydowanie. Ja w ogóle zaczęłam, e, zaczęłam szybko promować też usługi e, i p- problem polegał na tym, że w momencie, kiedy mm, połączenia nie były odbierane, e, no to tak naprawdę paliłam pieniądze, bo, bo, e, no bo nie, nie było możliwe umówienie wizyty.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy, kiedy wprowadziliśmy tutaj Medidesk e, i zrobiliśmy reklamy na usługi komercyjne, widzieliśmy realny efekt, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tego, że rzeczywiście pacjenci się dodzwaniają, umawiają się na tą wizytę, więc biznes się kręci.
Mhm. Okej. Bo rozumiem, że ty w swojej przychodni masz już system dokumentacji medycznej, system medyczny, z którego korzystasz i równolegle osoby w rejestracji po prostu korzystają z takiego rozwiązania telefonicznego po prostu do odbierania telefonów, tak?
Tak, dokładnie.
Nie było potrzeby, żeby zmieniać system medyczny, a tylko i wyłącznie wdrożyć kolejne rozwiązania, które po prostu pomogą udrożnić ten ruch telefoniczny, tak?
Nie. Dokładnie. Z, z tego, co nawet e, rozmawiałam ze swoimi pracownikami, ten system też dla nich jest ułatwieniem, e, bo, bo mówili wielokrotnie, że, że dzięki temu nawet kiedy nie są w stanie odebrać telefonu, e, mogą oddzwonić do, do pacjenta.
Mhm. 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 Mhm.
E, No i to, to też im wiele ułatwia, tak?
Mhm.
Więc, e, więc no to jest tak naprawdę rozwiązanie dobre dla dwóch stron, dla, dla mnie i dla osób pracujących.
Mhm. Mhm.